Z jednego ziarnka kłos się narodził. To Bóg tak daje, by nam dogodzić. A my Bogu w podzięce damy te piękne wieńce, co uwijamy. Z dorodnych kłosów ładnie zrobione. Zbieranie zboża już zakończone. Dziękujemy Ci, Boże, wysoko w niebiosy. Dziękujemy tak bardzo za chlebowe kłosy.
Dzisiaj w Książnicy w sobotę dwudziestego czwartego sierpnia odbywają się dożynki gminne gminy Dzierżoniów. Jest to wyjątkowe święto poświęcone przede wszystkim rolnikom, sadownikom, ogrodnikom, pszczelarzom, producentom żywności. Dzisiaj chcemy podkreślić właśnie w sposób szczególny pracę tych osób, które mają na celu pokazać, jak ważna dla nas jest żywność, jak stanowi ważny element naszego życia. Dodatkowo też trzeba podkreślić i w tym momencie im podziękować. Właśnie chcemy to uczynić między innymi przez dzisiejsze święto, ale też postanowiliśmy, że od tych dożynek w kolejnych latach będziemy wyróżniać rolników z danych miejscowości. Tutaj taką naszą pomocą wykazali się sołtysi Rady Sołeckiej, skazali po dwóch takich rolników i już niedługo takie e, wyróżnienie, taką nagrodę będą symboliczną otrzymywać. Dodatkowo gmina Dzierżoniów słynie z tradycji dożynkowych, chleb, wieniec są takimi podstawowymi i też cieszę się, że w tym roku do wieniec z gminy Dzierżoniów będzie reprezentował naszą wspólnotę samorządową na dożynkach prezydenckich w Warszawie. Jest to duże wyróżnienie, które nastąpiło w tamtym roku na dożynkach wojewódzkich w Małowicach, gdzie właśnie nasz wieniec został wyróżniony jako ten najlepszy, najpiękniejszy na Dolnym Śląsku. I uzyskaliśmy tą przepustkę, można powiedzieć, na salony, na teren Pałacu Prezydenckiego, gdzie pan prezydent z pierwszą damą organizują właśnie takie święto ku czci rolników. Sołectwa nasze przygotowały się bardzo dobrze. Każde wystawiło wieniec, przygotowało chleb dożynkowy. Większość wystawiła też swój namiot, gdzie każdy z gości może przyjść, zobaczyć, odwiedzić.
Przyszliśmy wieniec z dorodnego zboża, składamy go dziś na ręce swego gospodarza. Składamy go dziś na ręce swego gospodarza. Przynosimy plon gospodarza dom. Przepióreczko moja mała, Nie będziesz się już chowała, przynosimy plon gospodarza dom.
Dlatego też chciałbym w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować współorganizatorom dzisiejszych dożynek, czyli sołectwu Książnica. To praca właśnie tych mieszkańców, tych osób dbających o tutaj, o przygotowanie boiska, terenu, przygotowanie drogi, jeśli chodzi o ustrojenie tej miejscowości, oraz też pracownicy Urzędu Gminy Dzierżoniów, pracownicy zaangażowani też z jednostek typu Ośrodek Pomocy Społecznej, czy przede wszystkim również też Biblioteka Publiczna Gminy Dzierżoniów z siedzibą Mościsko, nasze zespoły folklorystyczne. Pokazujemy to, co najlepsze, co to najwspanialsze. Dlatego też tym wszystkim osobom chciałem bardzo serdecznie podziękować za ich udział, za ich pomoc, za ich wsparcie. Oczywiście też pracownicy obsługi techniczni. No i też później mamy już zaplanowane atrakcje, atrakcje dotyczące między innymi Gwiazdy Wieczoru, czyli zespół Disco Polo Long and Junior, również będzie pokaz laserów, dyskoteka, więc to wszystko tworzymy po to, żeby nasi zaproszeni goście, parlamentarzyści, radni, sołtysi, osoby też pełniące takie ważne funkcje w samorządzie też tutaj są razem z nami, więc z tego się cieszymy, jesteśmy z tego dumni i należy to podkreślić, że kultywujemy piękne tradycje dożynkowe, kultywujemy piękne naprawdę tradycje ziemi dzierżoniowskiej, gminy Dzierżoniów i tym samym chcemy też tym rolnikom podziękować za ten trud, za tą pracę, no bo wiadomo, produkcja rolnicza, produkcja pod chmurką ma to do siebie, że tu pogoda, boskie wsparcie odgrywają ważną rolę, ale też odpowiednie stosowanie wszystkich zabiegów agrotechnicznych, wszystkich działań, żeby właśnie ten najlepszy, najwspanialszy produkt przekazać w postaci żywności, którą później spożywamy przy wspólnym stole.
Bardzo dziękujemy zespołowi Macieje i za Misterium Chleba, i za występ. A teraz przyszedł moment, jeśli jest taka potrzeba, jeśli panowie parlamentarzyści mają ochotę powiedzieć, coś przekazać do rolników, do uczestników dzisiejszego wydarzenia, to jest to dobry moment. Za chwileczkę tam na dole pojawi się mikrofon i będzie można stamtąd przekazać kilka słów.
Lemo, lemon, lemoniada, ciasta wiejskie, tak. Miód, nalewki, chleb ze smalcem.
Ogóreczki.
To jest miód produkcji pana Ciska Zbigniewa z Jędrzejowic. Także zapraszamy. A tutaj jest smalczyk mojej mamy. Bardzo dobry, chwalony. Każdy, kto tylko spróbuje, to zachwala niesamowicie. No i oczywiście jak smalczyk, to i też coś mocniejszego.
Nasze domowe ciasta.
Pieki naszych pań z Jędrzejowic.
A lepsza to nalewka.
O!
Też panie robiły, też panie.
Tak, robić, robić, nagrywać
Bardzo dziękujemy za wszystkie straszliwe, gdyż teraz nastąpił uroczysty moment wręczenia podziękowań dla rolników.
Mamy desery lodowe, gofry z bitą śmietaną, lemoniadkę, domowy kompot, kukurydzę gotowaną, bo na taką pogodę idealna. Polecamy wszystko, polecamy.
Dla
Jeśli chodzi o rolników w gminie Dzierżoniów, powiem tak, gdybyśmy się mieli cofnąć trzydzieści lat wstecz, było ich bardzo dużo, ale mieli małe gospodarstwa. Teraz jest inaczej. Jest mniej ich, ale mają bardzo duże gospodarstwa.
Bardzo prosimy Państwa o uwagę. To jest ten moment, w którym zaproszeni goście
To pokazuje, że ten trend się zmienia. Rolnictwo się mechani- zmechanizowało bardzo mocno i też ta produkcja jest bardziej nastawiona na wyższy poziom, wyższą intensywność, ekstensywność, więc tym samym możemy powiedzieć, że tych rolników wbrew pozorom jest mniej, ale obszar działania uprawy tych pól, płodów pozostał ten sam.
preleżą gości.
Jeśli chodzi o produkcję, oczywiście królują polskie zboża, czyli tutaj pszenica jest takim głównym, ale również też jęczmień, rzepak, kukurydza zwiększa tą produkcję, część też osób, niewielka buraki.
Szczebli na czele z gospodarzem tego miejsca, panem wójtem Marcinem Piątem. Drodzy goście, którzy przybyliście, aby po pierwsze podziękować przede wszystkim tym, którzy przygotowali dzisiejsze wydarzenie, ale dzisiejsze wydarzenie jest tylko dlatego, że rolnicy, czyli ci, którzy pracują na tej roli, przygotowali nam piękne bochy chleba, który się będziemy dzielili jako symbolem takiej jedności i wspólnoty teraz, ale i na kolejne pokolenia.
No i też trzeba powiedzieć, że bardzo, bardzo mało osób zajmuje się produkcją zwierzęcą, już jest odejście od tego trendów, ale też jest dużo osób, których na przykład, nie wiem, produkują różne warzywa, owoce i też warto ich tutaj wyróżnić, podkreślić. Życzymy przede wszystkim łask Bożych, wytrwałości, wspaniałego kultywowania tradycji rodzinnych, ale też przede wszystkim szczęścia do tego, żeby ta produkcja, pod kierunkiem, która mu-, mówiłem, była po prostu nacechowana tymi warunkami atmosferycznymi, które na danym momencie dla tych roślin jest odpowiedni, ale też mniej zmartwień, mniej trosk i przede wszystkim do tego, żeby mogli czuć satysfakcję ze swojej pracy.
I nie zapominajmy o tym, żeby dbać o to, co jest na tej ziemi i nie zapominajmy o tym, że na polu czasami trzeba powtórzyć, czasami musi być głośniej, ale dzięki temu mamy ten piękny chleb. I dzisiaj mamy też piękną lekcję dla młodego pokolenia, które czasami widzi chleb w postaci kromek chleba, a tu na tym stole przed chwilą przepiękne bochy, które pokazują,